Hejka, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Demains. Nie wiem, czy dobrze czytam twój nick.
Hejo.
No i dzisiaj będzie kolejna część.
Mhm.
O, wow. Dzisiaj będzie kolejna część Kiss, Marry, Kill, także intro i zaczynamy.
How do you like it?
Dobra, to teraz która z nas ma zacząć, która pierwsza powie swoją pierwszą trójkę?
To możesz ty zacząć.
Okej. Okay. To moja pierwsza trójka to jest Bedzia, Konek i Klawi.
O Jezus. To Konek Kill, Chloe Kiss i Bedzia, Bedzia nie znam, ale Mary.
Ki. O. Dobra, teraz ty.
Także no. U mnie pierwsza trójka to jest y, Lajres, Lires, nie wiem, przepraszam, MinTicke i Depatka.
To y, możemy... Depatki nie znam praktycznie, więc Kill. Y, Mintikę, z Mintiką mi się kontakt urwał, więc Kiss i została Laires. Y, ona mnie właśnie nauczyła ostatnio, jak jej się czyta jej nick. To będzie Mary. I teraz moje to teraz mamy Zinkę, Dripcie i Yukiś.
Jaki? O Jezu. No to... Dobra, no to Jokiś Kiss. Um, albo nie, Jokiś niech będzie Mary. Zinka niech będzie Kiss, chociaż kontaktu jakiegoś nie mamy. To no nieważne. Daj Dripcie Kill. Wiadomo czemu.
No wiadomo, tak, nie przemyślałam.
No offense, no offense, spokojnie. No drama.
Dopiero, dopiero teraz, no, dokładnie, dopiero teraz sobie przypomniałam o tej sytuacji w sumie.
Nie, spoko.
Dobra, to teraz ty.
Dobra. To kolejna trójka to jest Klarie, Bedzia i Alice X.
To możemy Clarix, no ja choć nie wiem, jakiś nick czyta, sorry, Kill, bo jej nie oglądam za bardzo i nie znam. Będzie, możemy Mary, bo ostatnio mam jakoś z nią kontakt i A X yy, niech będzie Kiss. To teraz będzie bardziej, w sensie domyślam się jednej osoby, co zrobisz, ale niech będzie Leśny Cikak i Kamlox.
O Jezu, nie, najgorzej. Jezu, kogo ja mam tutaj zabić? Dosłownie całą trójkę znam. No dobra, no to wiadomo, będzie Mary Leśny. Ehm, kurde, i teraz nie wiem, kogo mam zabić, bo z jednym i drugim mam dobry kontakt w sumie.
To... O kurde.
Raczej tego nie obejrzą, to się nie dowiedzą, wiesz tam.
No w sumie rel. E, nie wiem, dobra, to damy Kiss Tikak i Kill Kamlox. Boże, sorry Kamil.
Yy, I będzie Gael, Laires i MinTicke.
O kurde, pierwszej osoby totalnie nie znam, więc kill od razu przepraszam. E, Leires też jakoś nie znam, ale wydaje się spoko osobą. Byłam u niej czasem na live'ach, więc kiss. A MinTicke chętnie bym poznała, wydaje się mega super osobą, więc Mary, buziaki. Dobra. Kolejna trójka to jest bardziej taki skład B S P typowy. To jest Strok, Kamlox i Mikalo.
Dobra, yy, Mikalo Kilna, bo go nie oglądam.
<laughs> No.
Totalnie. Pomimo tego, że jest tak sławny. Yy, Kamloxa mogę Kiss w sumie. Też go nie, za bardzo nie oglądam, ale w sumie wydaje się spoko. I Strok może być Mary. No, też go nie oglądam, nie oglądam B S P w ogóle.
Szczerze wybrałabym tak samo jak ty.
O. Nie znam totalnie nikogo praktycznie. To teraz będzie Waze, X Mikalo X i Aneta Weronika.
Um, znowu nie znam pierwszej osoby, chyba. Bo te nazwy wszystkie mi się tak plątają już. Ale... Jak to był tą drugą osobą?
X Mikalo X.
A, Jezu, to Mikalo Kill. Na sto procent. To niech będzie... No dobra, Aneta Kiss i ta Felis Mary. Chociaż nie znam.
Oki.
Pa. E, Okej, kolejna trójka to w sumie mam podobną, ale w sumie to jednak nie wiem, dobra, nieważne. Mam Chloe, Aneta Weronika i Dripcia.
Yy, Anetę Weronikę możemy Mary, bo w sumie ją zaczęłam znowu oglądać. Yy, Chloe oglądam streamy z C S a czasami, czy tam innych gier takich nie M S P, więc może być Kiss, a Dripcie to tylko obejrzałam jej chyba dwa odcinki w przeciągu dwóch miesięcy, więc możemy ją killnąć. Okej.
Nice.
I teraz ja. I mam Depatka, X Szymek X i Glitch. Nie wiem, czy on już nagrywa, ale...
Dobra, X Trzymek X y, kill na sto procent Szymka kill, to jest z powodów bardziej prywatnych. Y, Glitcha, Glitch chyba nie tej samej orientacji, <laughs> więc y, kiss i nie pamiętam, kto był pierwszy.
Patka, Depatka.
No Patki też nie znam, ale może być Mary.
Okej.
Dobra, kolejne trzy osoby moje to jest Zinka, Chloe i Bazukę.
Okay. Zinkę możemy Mary, bo ona jest taką, ma taki fajny w sumie charakter, ale taki inny i, i chciałabym ją poznać w sumie. Yy, Chloe możemy zrobić kill i nie wiem, kto był ostatni, ale będzie kiss.
Bazukę. Mhm.
A no to może być Bazukę. Ja mam ostatnią, to jest Yukiś, Clary i ja, czyli że Alexa O F C.
Yukiś nie znam za bardzo, w sensie wydaje się spoko, ale nie znam po prostu, no to to będzie Kill. Kto tam był jeszcze?
Ja i Clary.
E, Klarię znam e, dosyć dobrze nawet, więc myślę, że Klarię zrobię Mary, a ciebie Kiss.
Dziękuję. E, chociaż mnie nie zabiłeś. E, subcio.
<laughs> Jezu, jak miło, super. Dobra, i moją ostatnią trójką jest Kamlox, Cikak i Leśny. To jest, ty miałaś chyba taką samą.
E, tak, tak, dokładnie. Leśnego killnę, bo no, no wiadomo. E, Cikaka w sumie ma spoko charakter, jakby lubię jego live, więc może być Mary i Kamloxa y, Kiss. Będzie na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Możecie wejść do Demains, link jest w opisie. No i papatki.
Buziaki mają mi się.